Witajcie. Od początku tego roku szkolnego nagrywam filmiki, w których wyjaśniam Wam wiele zagadnień matematycznych, żebyście mieli możliwość znalezienia pytania, znalezienia odpowiedzi na pytania, które Was nurtują. Jeszcze kolejny filmik poświęcę na system zapisywania wielkości. W tym roku szkolnym już mówiliśmy o tym, jak Rzymianie zapisywali wielkości różne, używając swoich znaków. Odsyłam Was do filmiku Znaki rzymskie raz jeszcze, tam jest wszystko wyjaśnione. Znaki główne, całościowe, pamiętacie, 4 znaki i 3 znaki połówkowe, 5, 50, 500 i ten system, że po lewej stronie znak pomniejszający może być tylko jeden, po prawej stronie znak powiększający mogą być 3 znaki powiększające, obok siebie takie same, mogą być maksymalnie 3, oczywiście z tych całościowych. Znaków połówkowych nie wolno, ale to są zasady, o których opowiadam na zupełnie innym filmie. W tym roku również zajmowaliśmy się wielkimi liczbami. Tak naprawdę w naszej szkole uczniowie w klasach szóstych i siódmych potrafią odczytywać i zapisywać liczby, ci zdolniejsi nawet 30-cyfrowe. Pamiętają o tym, że są klasy liczbowe, klasa jedności tysięcy, milionów, miliardów, bilionów, biliardów, trylionów, tryliardów, kwadrylionów, kwadryliardów i tak dalej. No i tutaj już jest wstęp do tego, o czym chcę mówić dzisiaj, teraz, bo to jest przy liczbach wielocyfrowych system, którego używamy, to jest system dziesiątkowy. System dziesiątkowy polega na tym, że stosuje 10 znaków, 10 cyfr, to po pierwsze, a drugi element to są kolejne potęgi liczby 10. Wielkości zapisane w systemie dziesiątkowym używają 10 cyfr, te cyfry arabskie, tak naprawdę hinduskie i kolejne potęgi liczby 10. Jak mamy zapisaną jakąś wielkość, to na pewno przy użyciu tych cyfr w jakiejś tam konfiguracji, no i na pewno ze świadomością, że w zależności gdzie dana cyfra stoi, to ona oznacza odpowiednią ilość i odpowiedniej potęgi liczby 10. Na przykład liczba 246, to już dzieci w nauczaniu początkowym wiedzą, że dwójka wstawiona w tym miejscu oznacza dwie setki. Szóstka postawiona w tym miejscu oznacza 6 dziesiątek, a czwórka oznacza 4 jedności. A dzieci starsze, które poznały już potęgowanie, wiedzą, że jedynka to jest zerowa potęga dziesiątki, że dyszka to jest 10 do potęgi pierwszej, a stówka to jest 10 do potęgi drugiej.
No i im większa liczba, czyli liczba zbudowana z większej ilości cyfr, to będą rosły te potęgi liczby 10, a znaki, cyfry będą ciągle te same. Ciągle będziemy używali tych 10 znaków. No i dochodzimy do tego, czym się mamy zająć teraz, a mianowicie do systemu dwójkowego, zwanego też w niektórych publikatorach, w niektórych miejscach systemem binarnym. Dwójkowy system. No i to jest najłatwiejszy system, bo używa tylko dwóch cyfr, 0 i 1, 0 i 1, no i używa kolejnych potęg liczby 2. Na końcu zawsze jest 2 do zerowej, 2 do pierwszej, 2 do drugiej, 2 do trzeciej i tak dalej. Do nieskończoności możemy te potęgi liczby 2 wymieniać. No i muszę pamiętać, że 2 do zerowej to 1, 2 do 1 to 2, 2 do 2 4, 2 do 3 8 i tak dalej. No i teraz zabawa. Dzisiaj klasy siódme pisały sprawdzianik, różnie poszło. No i ten filmik nagrywam między innymi dlatego, że jedna dziewczynka napisała: nie umiem. Nie umiem. No i trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić. Postaram się właśnie, aby dzięki temu, co pokażę na tym filmie, żeby na następnym sprawdzianie dostała tak jak jej koledzy czy koleżanki. Proszę bardzo, szósteczka. Ktoś to pisał na zielono, też szósteczka. I szósteczka. Tu też szósteczka, tylko mam dane osobowe schowane. I piąteczka. Mały, drobny błąd rachunkowy. I piąteczka, i piąteczka, i tak. Większość radzi sobie fantastycznie, bo tak naprawdę to jest taka zabawa. To jest kodowanie albo rozkodowywanie. Oczywiście trzeba pamiętać o tych zasadach i wszystko staje się proste. Zapiszę liczbę w systemie dwójkowym. Taką zupełnie spontanicznie, na przemian, używając zera i jedynki. Pamiętajcie, że w systemie dwójkowym najwyższa cyferka, której używamy, to jest 1. Zapisałem taką kombinację zer i jedynek i do tego jest informacja, że jest to zapisane w systemie dwójkowym. No i teraz muszę to odkodować, rozszyfrować, ile to jest w systemie dziesiątkowym. No i teraz zastosuję tą informację, którą mam tutaj wypisaną. Wiem, że od końca na każdej z tych pozycji znajdują się odpowiednie potęgi liczby 2. Na końcu zawsze 2 do zerowej, 2 do pierwszej, tu jest 2 do drugiej, tu jest 2 do trzeciej, a tu jest 2 do czwartej. No i muszę jeszcze Znać te potężne liczby, że 2 do zerowej to jest 1, 2 do pierwszej to jest 2, 2 do drugiej to 4, 2 do trzeciej to 8, 2 do czwartej 16. Każda następna zwiększa się razy 2, bo to są kolejne potęgi liczby 2. Żeby nam się to nie mieszało, zrobiłem takie półeczki. No i teraz tylko zabawa. Zbieramy. Jaka wartość jest zapisana 1, 0, 1, 0, 1. To jest informacja, że w tym miejscu, że mam jedną szesnastkę. Jest użyta jedna szesnastka. 0 ósemek, no to po prostu pomijam to. Tu nie ma nic, ale jest jedna czwórka. To 4. Jest 0 dwójek i jest jedna jedynka. No i zobaczcie, wściekle trudne dodawanie. 1, 0, 1, 0, 1 w systemie dwójkowym to 21 w systemie dziesiątkowym. Czy to jest takie trudne? No nic. Pierwsze koty za płoty. To teraz 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. I to jest jakaś wielkość zapisana w systemie binarnym, dwójkowym, różnie na to mówią, ale ciągle mamy do czynienia z tym samym, czyli z kolejnymi potęgami liczby 2. Jest tutaj coś zakodowane. Postaram się to rozszyfrować. Półeczki. Każda cyfra stoi na takiej, jest ulokowana na takiej półeczce i ta pozycja decyduje o wartości. Wiadomo, na końcu jest zawsze 2 do zerowej, 2 do pierwszej, 2 do drugiej, 2 do trzeciej, 2 do czwartej, 2 do piątej, 2 do szóstej, 2 do siódmej. No i można sobie wcześniej przygotować, zresztą poleciłem swoim uczniom, żeby zrobili sobie taką ściągę na okładce, kolejne potęgi liczby 2, od potęgi zerowej do dziesiątej albo jeszcze dalej. I wtedy jak ktoś ma problemy z liczeniem pamięciowym, sobie tam zerka. 2 do zerowej to jest tak naprawdę 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. No i zbieram. To, co jest zerem, już mogę przekreślić, żeby mi się nie plątało, żebym przypadkiem pomyłkowo nie dodał tego. No i teraz jest tak. Jest jedna 128. Zapisuję. Jest jedna 64.
0, 0 nie ma nic, ale jest jedna ósemka. Jest jedna czwóreczka. I to wszystko, bo dalej były zera. No i muszę to zsumować. 128 i 8 to jest 136. I 4 to jest 140. I 64 204. Rozszyfrowałem strasznie skomplikowaną wielkość. No i tak to wygląda. Troszeczkę trudniejsze, to znaczy dla mnie równie łatwe, jak ktoś ma wprawę, to dla niego też będzie równie łatwe. Zamiana z systemu dziesiątkowego na system dwójkowy. W drugą stronę. Telefon 37. Liczba 37 zapisana w systemie dziesiątkowym ma być zapisana w systemie dwójkowym. Czyli muszę sobie przygotować, zerknąć muszę, która największa potęga dwójki mieści mi się w 37. No nie trzeba być geniuszem, zobaczcie, największa, która mi się mieści, to 2 do potęgi piątej, a więc 32. Pozostałe 64 to już jest za duża wielkość. Czyli zobaczcie, największa potęga dwójki, którą mogę użyć, to jest 2 do piątej. Pamiętam o tym, że zaczyna się od potęgi zerowej, czyli muszę 6 pozycji przygotować. 6 półek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i tak jak poprzednio, wiemy o tym, że na końcu jest 2 do zerowej, później jest 2 do pierwszej, później jest 2 do drugiej, później 2 do trzeciej, 2 do czwartej, 2 do piątej. Czyli innym kolorem, żeby się nie mieszało. Tu będzie 1, tu będzie 2, tu będzie 4, 8, 16, 32. To są wielkości na zielono wpisane. Ja tymi wielkościami muszę nazbierać 37. No to tak. Wezmę sobie jedną 32. Zostaje mi 5 do wypełnienia. Żeby wypełnić 5, 5 zbuduję z czwórki i z jedynki, czyli tu biorę 1. Pozostałe wielkości są mi niepotrzebne i te pozycje wypełniam zerami. Hello, mam to. Liczba 37, ta w systemie dziesiątkowym, zapisana w systemie dwójkowym to jest 1, 0, 0, 1, 0, 1. I to jest w systemie dwójkowym. Trudne? No to jaką wielkość by tutaj... Nasz dywizjon, słynny dywizjon 303. Dywizjon myśliwski, który zasłynął w bitwie o Anglię podczas II wojny światowej. Nasi piloci byli postrachem Messerschmittów 110.
Messerschmittów 109 i bombowców, Junkersów i tak dalej. Ale nie o tym chciałem mówić. Teraz zobaczcie, mam zbudować liczbę 303, używając dwóch cyferek, 0 i 1, no i kolejnych potęg liczby 2. To są te wypełniacze. Tymi potęgami liczby 2 muszę wypełnić 303. Liczbę 303. No to teraz moja ściąga, która maksymalnie potęga liczby 2 zmieści mi się w 303. To już jest tu. Maksymalna potęga liczby 2, która mi się zmieści w tej mojej liczbie 303, to jest 256, a więc 2 do 8. Skoro jest 2 do 8, to muszę przygotować 9 półeczek, bo wiadomo, że 8 i 2 do zerowej. 9 półeczek. No to śmigam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 półeczek jest. Na końcu jest 2 do zerowej, czyli jest 1. 2 do pierwszej 2. Już nie będę mówił, bo to każdy wie. Każdą kolejną uzyskuję, mnożąc poprzednią przez 2. 32, 64, 128, 256. No i teraz zaczyna się zabawa. Wypełnianie. Muszę tymi liczbami, to są kolejne potęgi liczby 2, przypominam, muszę uzbierać 303. No to na pewno użyję jednej wielkości 256. Teraz tak. 256, z 303 odjąć to. Zobaczcie, od 256 do 300 jest 44 i to 3 to jest 47. To jeszcze muszę uzbierać 47. Czyli użyję jednej 32. Jak z 47 użyję 32, to zostaje mi 15. A 15 uzyskam 8 i 2 to jest 10 i czwórka i jedynka. No i mam tę wielkość. Pozostałe półeczki wypełniam zerami. No i jest. Dywizjon 303, liczba 303 zapisana w systemie dwójkowym to 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 1. Oczywiście można sobie sprawdzić. Nikt nie jest taki genialny, że nie może mu się przydarzyć błąd rachunkowy, więc się upewnię. Pisemnie 256 wybrałem. Wybrałem 32, wybrałem ósemkę, wybrałem czwórkę, wybrałem dwójkę i wybrałem jedynkę. Dodam to, czy to faktycznie daje mi 303. No to śmigam. 8 i 8, 16 i 4, 20 i 3, 23. Piszę 3, 2 leci dalej. 2 i 5, 7 i 3, 10, 0, 1 dalej, 3. Jest. I na tym polega zabawa w zapisywanie i Odkodowywanie wielkości zapisanych w systemie dwójkowym binarnym. 15 minut ględziłem. Mam nadzieję, że moja koleżanka z klasy siódmej już nie będzie musiała tak pisać. Już nie będzie musiała tak pisać. Na końcu na ocenę celującą na szóstkę dałem takie zadanie. Zobaczcie, jest 1, 2, 1, 2 i jest informacja, że to jest zapisane w systemie trójkowym. To możecie łatwo skojarzyć, skoro system dwójkowy używa dwóch znaków i kolejnych potęg liczby 2, to system trójkowy będzie używał trzech cyfr, 0, 1 i dwójki oraz kolejnych potęg liczby 3. Czyli na końcu stoi 3 do zerowej. Później jest 3 do pierwszej, 3 do drugiej i 3 do trzeciej. Czyli mam do dyspozycji wielkości. 3 do zerowej to jest 1, 3 do pierwszej to jest 3, 3 do drugiej to jest 9, 3 do trzeciej to jest 27. Czyli ile tutaj zapisano w systemie trójkowym? Mam odpowiedzieć, ile to jest w systemie dziesiątkowym. Czyli zobaczcie, jest użyta 1 27, czyli jest 1 raz 27. Później mam dwie dziewiątki, czyli piszę 2 razy 9. Później znowu jest jedna trójeczka użyta i na końcu są dwie jedynki. To, co u góry, to jest przemnożnik tej odpowiedniej potęgi liczby 3, bo tu jesteśmy w systemie trójkowym. 2 razy 1, żebym nie zapomniał. No i 1 razy 27 to 27, 2 razy 9 to jest 18, 1 razy 3 to jest 3 i 2 razy 1, 2. Tak się fajnie składa. Dodawanie jest działaniem przemiennym, więc łatwo sobie najpierw dodam te dwie liczby. 27 i 3 to jest 30, natomiast 18 i 2 to jest 20. Ale z zusammen daje mi 50. 1, 2, 1, 2 w systemie trójkowym to jest w systemie dziesiątkowym 50. I tym optymistycznym akcentem żegnam Was. Mam nadzieję, że system dwójkowy będzie dla Was już teraz łatwy. Nara.